Wszystkim ostatnio zostałam poproszona chyba przez tutaj Łukasza, jeżeli się nie mylę, żeby zaprezentować Wam swoje cele, że jesteście ciekawi, jakie mam cele na 2020 rok. Tutaj mam swoje notatki i stwierdziłam, że Wam przeczytam. Tych celi jest dosyć sporo, ale pewnie jeszcze jakieś się znajdą, pewnie jeszcze jakieś dopiszę. Ale tutaj zapisałam sobie 20 takich najważniejszych i postaram się do każdego celu powiedzieć jedno zdanie. Więc pierwszym celem na 2020 rok jest to cel, żeby podróżować po całej Polsce, Europie, dlatego że nie ukrywam, że trochę się zasiedziałam w domu, że jednak praca online trochę, że tak powiem, nie uzależnia, ale po prostu bardzo wciąga, o może tak. Też zapraszałam sporo osób do siebie, też się spotykałam na mieście i tak dalej z nowymi osobami z internetu. Ostatnio w styczniu zaprosiłam jedną osobę tutaj do siebie, było bardzo fajnie. Ale dopiero mam zamiar zapraszać gości i tak dalej, no tak jak mówię, niedawno się przeprowadziłam. Jeszcze mam do kupienia stół, więc wtedy zaczniemy na ostro <laughs> zapraszać. Ogólnie, bo sporo jest tych osób z internetu i których chciałabym poznać też w realu. Dobra, drugim celem to jest właśnie siłownia. Ogólnie sprecyzowałam sobie tutaj w nawiasie, sobie napisałam wyrzeźbienie ciała. Ogólnie chciałabym mieć wymarzoną sylwetkę, czyli po prostu chciałabym po prostu sobie wyrzeźbić brzuch. O może tak, też dla zdrowia, wyglądać tak bardziej, nie żeby przypakować, bo u kobiet to jest trochę inaczej niż u facetów, ale po prostu chciałabym sobie wyrzeźbić mięśnie, o. Trzecim celem jest napisać książkę o swoim życiu. Ja w swoim życiu wiele przeszłam i myślę, że moja historia mogłaby zainspirować innych do tego, żeby sami swoje życie zmienili. I myślę, że ta książka dała też im by tym ludziom wsparcie, by się nie czuli samotni po prostu. A też uważam, że napisanie książki na pewno też dzięki temu, że napiszę książkę, mogę zyskać większe zaufanie i pozycję eksperta. Będę miała swój produkt, który będę mogła sprzedawać, to też jest fajne. Kolejnym, czwartym celem na 2020 rok, który sobie tutaj zapisałam, nakręcić film dokumentalno-motywacyjny. Mi się zawsze podobały takie filmiki motywacyjne, na przykład z czyjąś historią i ktoś swoją historię opowiada od początku, na przykład, że się z niego wyśmiewali i tak dalej, że miał jakieś trudne przejścia w życiu i końcówka jest happy endem, że się nie poddał, że dał radę. Takie właśnie filmiki motywują, pokazują, że nawet z najgorszych momentów w życiu, nawet z najgorszych sytuacji można wyjść, że zawsze jest jakieś wyjście. Dobra, piątym celem jest, tutaj bardziej to jest piąty cel, to jest cel finansowy.
Ja po prostu sobie swoje cele zapisałam konkretnie, bo tak jak ostatnio w moim filmiku mówiłam, że warto mieć skonkretyzowane cele. Nie typu, że będę chodziła raz w miesiącu na siłownię, tylko po prostu sobie, wiecie, sprecyzować, że na przykład w poniedziałek i w czwartek od godziny 8 do 10 idę na siłkę, tak? Na tej zasadzie. Więc ten cel finansowy, o którym teraz powiem, jest to cel zarabianie 20 tysięcy co miesiąc, czyli po prostu ogólnie cel jest taki, żeby zwiększyć dochody. Jeszcze nie zarabiam 20 tysięcy, aczkolwiek myślę, że to kwestia czasu, zwłaszcza że zaczynam drugi biznes. A dlaczego chcę zarabiać więcej? W ogóle od tego zacznijmy. Chcę zarabiać więcej dlatego, żeby podróżować i żeby też pomagać innym, bo też mam pomysł na aplikację właśnie, która myślę, żeby pomogła wielu ludziom, bo to jest mój pomysł, to jest właśnie, a to tylko może to też kolejny cel, ale to tam dalej sobie zapisałam. Ta aplikacja pomogłaby osobom niewidomym, tak? Bo zauważyłam właśnie, że osoby niewidome się pytają właśnie często, jaki to jest przystanek, jaki to jest numer, a ta aplikacja umożliwiłaby im po prostu poruszanie się po mieście, poruszanie się komunikacją miejską. Ale na razie jestem w fazie w ogóle szukania inwestorów w ogóle, bo to będzie duży dosyć... Potrzebuję dużego kapitału na to, ale stwierdziłam, że chciałabym 1/4 sobie po prostu zarobić na to, a resztę kapitału pozyskać od jakiegoś inwestora. No zobaczymy, jak to będzie. Dobra, kolejne cele w kolejnym filmie, żeby ten film nie był za długi.